Stawiony już pod taśmą praktycznie startową. On pojedzie w kasku białym w tym siódmym wyścigu. Obok niego Peter Karlsson i gospodarze to Lee Richardson i Janusz Kołodziej. Tak wygląda obsada tego biegu, który no znów jest niezwykle. Tutaj nie ma dzisiaj nieważnych wyścigów. Tutaj wszystkie są ważne, bo tutaj ważą się losy przecież awansu do wielkiego finału Elitserien. dwadzieścia do dziesięciu już w tej chwili dla Gislaved Lejonen z Piraterną Motala, a więc lekka modyfikacja tego wyniku e, nastąpiła, ale... A nie, przepraszam, dwadzieścia cztery do dwunastu oczywiście e, nic się w tej kwestii nie zmieniło. Tutaj Hans Andersen przez chwilę widoczny, któremu nie wyszedł drugi start. No i my zobaczymy, co teraz pokaże Janusz Kołodziej i Lee Richardson, którzy przegrali pierwszy swój start podwójnie, jeden do pięciu. Karlsson, Lindgren to z kolei para gości. Fredrik Staff, lekko poddenerwowany. No bo spodziewali się chyba mniejszego oporu ze strony Dackarny, no ale to są derby, przypomnę. A to też takie spotkania mają dodatkowy smaczek. Popatrzmy jednak na to, co będzie się działo w siódmym biegu. Spóźnił start Lee Richardson, no i zablokowany przez Fredkę Lindgrena Koldi Janusz Kołodziej, ale teraz mignął koło Karlssona. Wyszedł na drugie miejsce, a Freddy Lindgren jest w tej chwili pierwszy. Za nim jedzie w tej chwili Kołodziej i gdzie jest Lee Richardson? Przeciska się mozolnie do przodu Brytyjczyk, chce wyprzedzić Karlssona, ale nie będzie to takie proste wcale, bo Karlsson też jest szybki i proszę, nie daje za wygraną doświadczony czterdziestojednoletni już Szwed. Odjeżdża jednak na szeroką i teraz wykorzysta to chyba Lee Richardson, tak jest. Udany manewr Brytyjczyka, a więc znów remis. Przynajmniej na razie na tym trzecim okrążeniu tak na to wygląda, że tak to się już skończy. Kołodziej jest drugi za plecami Richardsona, za plecami, przepraszam, Lindgrena, przed sobą, za sobą ma Richardsona i Karlssona, który jeszcze tam się stara, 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 ale może mieć, myślę, kłopot z tym, żeby wyprzedzić jeszcze Brytyjczyka. Tak się nie stanie. trzy trzy. Kolejny wyścig remisowy, drugi z rzędu. Lindgren trzy punkty, dwa punkty Kołodziej, jeden Lee Richardson, bez punktów Karlsson, dwadzieścia dwa dwadzieścia dla gospodarzy po tych siedmiu wyścigach, więc nadal mamy tutaj niespodziankę. Jeśli chodzi, niespodziankę może nie, ale, ale z pewnością nie takiego obrotu sprawy się spodziewali tutaj kibice Vetlandy. Liczyli na to, że jednak ich drużyna będzie miała nieco więcej punktów.